Siemaneczko, zastanawialiście się, jak to jest być zarobistym szefem firmy? Ogólnie właśnie jest gdzieś koło już powoli szóstej, szósta już tam powoli tutaj dochodzi. My sobie idziemy właśnie do naszej firmy, do naszego biura, kochani, żeby sobie ogarnąć tutaj, kochani, no różne sprawy. Zobaczymy, gdzie są kierowcy, jak oni tam sobie funkcjonują i tak dalej. To jest mój nowy, elegancki garaż. Oczywiście moja ciężaróweczka tutaj sobie stoi na warsztacie. Tam mówiłem, żeby sprawdzić, czy oponki dobrze działają, ale widzimy oponki eleganckie, bieżniczek jest. Dobrze, my się zaraz przejdziemy elegancko do biura i, kochani, sprawdzimy, co tam słychać u naszych kierowców, czy może są jakieś nowe zlecenia i tak dalej, i tak dalej. Czekajcie, tutaj sobie włączamy komputerek.
Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba i tam można kupić sobie gry po totalnej tanioszce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z MySocialem robimy tam zakupy i ty też musisz.
Dobra. Dobra, i teraz tak, mamy tutaj, patrzcie, mamy 22 zgłoszenia do firmy i te wszystkie zgłoszenia trzeba będzie ogarnąć. Dobra, ja zaraz je wszystkie ogarnę, zobaczę, jakie tam nowe osoby zgłaszają się do mojej firmy, ale też jednocześnie będę mógł sprawdzać całą mapę Europy, gdzie są moi kierowcy. Na przykład tutaj, kochani, będę mógł elegancko tutaj sobie to sprawdzać i tak dalej. Tutaj mamy dokładnie, gdzie się znajduje to wszystko na mapie. Tutaj właśnie nasz Krzysztof jeździ sobie aktualnie na Rumunii. Możemy zobaczyć, gdzie tam chłopaki sobie jeżdżą po Polsce i tak dalej. Tu widzimy, ktoś jest w Poznaniu aktualnie. Maxu Czenski jest aktualnie na Poznaniu, a tak na Polsce nikogo nie ma, tam chłopaki widać są w Bremie, powstawali rano, bo już pozłączali swoje systemy, a tak jak widzimy te czerwone kropki, wszyscy na razie śpią, no jest godzina 5 rano, czemu by się nie dziwić, czemu by jeszcze chłopaki mieli nie spać, ale pewnie zaraz będą wszyscy wstawać, aktywować się w firmie i ruszać w trasę, bo nasza firma jest międzykrajowa, idziemy na trasy zagraniczne, na międzynarodówki i tak dalej, więc jak ktoś wstanie, to jego lampka zapali się na zielono, a jeżeli jego, o, widzimy, tu się dwie lampki już zapaliły, a jeżeli ktoś już uruchomi samochód, to jego lampka uruchomi się na jasno-niebiesko, a jak ktoś jest w trasie, to lampka zapali się na ciemno-niebiesko. Wróćmy jednak do pracowników. Tutaj mamy różne zgłoszenia do naszej firmy, zobaczmy. No, najważniejsze to będzie na przykład sprawdzić w ogóle na start, czy ktoś zdał egzamin do naszej firmy. Tu mam specjalną aplikację od egzaminów. No i zerknijmy, taka osoba egzaminu do naszej firmy nie zdała, więc odrzucamy od razu podanie i lecimy do następnego. Sprawdzamy więc kolejne podanie, teraz Matiego. Mati, zobaczmy, czy Mati zdał z takim otonikiem tutaj u nas. Tak, zdał elegancko, co on tam pisze. Chciałbym dołączyć do firmy, ponieważ z kim Nie mam z kim jeździć oraz firma to super sprawa. Postaram się mieć jak najwięcej czasu na grę. Elegancko, ma też promoc i tak dalej, więc tutaj też kopiujemy jego nick. Dodajemy też chłopowi rangę kierowca na Discordzie, żeby mógł się z nami komunikować. Tu akceptujemy jego podanie, no i jest nową osobą w firmie. Dobra, sprawdźmy Lolka. Lolka, co tam u Lolka? On ma taki nick na egzaminie. Sprawdźmy jego nick. Lolek. Lolek zdał też egzamin. Co on tam pisze? Ble, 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 tyle czasu i tak dalej. Dobra, sprawdźmy, czy jest na naszym Discordzie i tak dalej. Dajemy mu rolę kierowca i mamy kolejną osobę w firmie. I oczywiście zaraz będziemy sobie dodawać inne osoby do firmy. Chciałbym, żebyście też wiedzieli, jak wygląda na przykład takie stanowisko moje jako szefa. Ogólnie to tak, tutaj mam mapę wszystkich ładunków na świecie. No ogólnie tutaj mam mapę i Polski, ładunków z Polski, z różnych miast. Aktualnie też od razu mam też podgląd elegancka tu po prawej stronie właśnie na mapę swoich pracowników. Tutaj, kochani, na biureczku oczywiście listy przewozowe, tak samo są tutaj CMR-ki, tu są oczywiście czyste arkusze. Mam tutaj w biurku na dole właśnie arkusze wypełnione, arkusze błędnie wypełnione, więc wszystko jest elegancko tutaj porobione. Oczywiście tu jest moje centrum dowodzenia, tu mam klawiaturę z różnymi trybami, w których mogę kontrolować różne rzeczy. Tu oczywiście telefon, jakby na przykład ktoś do mnie zadzwonił, z kierowców, czy to jakieś kontrakciki i tak dalej, więc pełne centrum dowodzenia. Oczywiście tutaj również, kochani, mam to, czy ktoś prosi o trasę. I na przykład teraz Nexos prosi o trasę, ja mu daję od razu, że tą trasę mu daję, dałem mu fajeczkę, więc najpierw Nexora będziemy musieli znaleźć, czy on jest tutaj w Warszawie. Aktualnie nie świeci się u niego żadna lampka w Warszawie, spoko, więc przechodzimy sobie do naszego panelu, żeby go zlokalizować, a konkretnie to zlokalizujemy go, zaraz wam powiem, na dyspozytorni i zarządzaj dostawami. No i teraz dodaj dostawę i sprawdzamy, co będzie się znajdować z Warszawy. Co on tam ma napisanie na promoc, ostatnie miejsce Warszawa, proszę trasy międzynarodowe, najlepiej coś na Skandynawię albo na zachodnie Włochy, Francję, byłbym wdzięczny. Fajnie było jakaś dłuższa albo kilka krótszych, okej. Nerox, przepraszam, o to prosi. Sprawdźmy jeszcze, czy Nerox ma wyjechane 1000 km, bo to będzie tak, ma wyjechane, bo to jest tak jakby wyznacznik tego, czy może jechać na międzynarodówkę. Tu mamy, o, mamy Francję, Calais. Zobacz to, fajna sprawa. Europalety, elegancko, do Francji, do Calais, dobrze mówię? Do Calais i damy mu do tej firmy, elegancko, damy mu dużo czasu, żeby miał na to. Ok, oczywiście kopiujemy to.
I oczywiście wysyłamy. I chłop już sobie jedzie na Francję. Dobra, wyłączam laptopa. Komputer, elegancko, dobra, mogę sobie już odejść i tak dalej, dobra. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają tutaj w ogóle zestawy i tak dalej. Oczywiście tutaj są zestawy niepomalowane u mnie na firmie, bo to chłopaki się tak pozatrzymywali i tak dalej, tak na szybko, ale to też takie firmy, które mają z nami podpisane różne kontrakty, bo aktualnie no u mnie ciężarówki nie stoją na firmie, to jest z takich innych różnych firm, chyba tylko ta Renatka aktualnie jest od nas firmy, ale tu jeszcze nie mamy do niej malowania zrobionego i tak dalej, a tak to tylko u nas na razie jedna ciężarówka jest na firmie. Tutaj ten MAN też będzie przemalowywany, aktualnie miał problem z silnikiem, tutaj Bob próbował, nasz mechanik, tutaj silnik w nim zmienić. Aktualnie no jeszcze nikogo w firmie nie ma, jest chyba dopiero gdzieś tam koło 6 powoli dochodzi. Tam są drzwi do biur, tam są sekretarki i księgowe. Jak widzicie, dbamy o kierowców, patrzcie, ile tutaj opon jest gotowych do zmiany. U nas nie jeździ się na łysych oponach, u nas się jeździ na eleganckich oponach. Znaczy, jacyś dziwni czasami kierowcy mojej firmy robią jakieś dziwne memy. O, opony w ciężarówkach w Mysiek Company. No takie głupie, głupie memy. Ja tu pokazuję, dementuję te plotki, u mnie są bardzo dobre opony. Więc o eleganckie takie oponiki u mnie w firmie znajdziecie. Elegancko w każdym momencie zmienimy, tylko elegancko wjeżdżacie sobie i my tu elegancko wszystko zmieniamy. Jak widzicie, miejsca biurowe dla dyspozytorów są. Na bieżąco będziemy oczywiście wszystko uzupełniać, więc jak chcecie się zgłosić na dyspozytora, musicie przejechać 10 000 km i tym dyspozytorem będziecie mogli śmiało zostać. Tutaj oczywiście jeszcze jest dużo miejsc w firmie dla was i tak dalej. No dobra, ja w tym czasie wejdę sobie jeszcze raz do mojego biura, kochani, i posprawdzam i podzwonię sobie troszeczkę do kierowców, ale może sobie usiądę tutaj elegancko na sofie. O, sobie tutaj, o, usiądę i podzwonię do kierowców. Zobaczę, gdzie są, pokontroluję ich i tak dalej, i tak dalej. Halo, Krzysztof?
Słucham, słucham, szefie.
O, dzień dobry.
Dobry.
Tutaj widzę, jesteś na mapie. Jesteś aktualnie w Bułgarii, widzę.
Tak.
Ty jedziesz teraz sobie na Francję, tak? Pfu, przepraszam, na Turcję. Myślę o Turcji, mówię Francja. Dobra, widzę tam jogurty, na chłodni wjedziesz. Coś mi pokazuje w systemie 12% zniszczeń, 9 kabina, 7 silnik, 12 podwozie. Co tam się wydarzyło w trasie?
A, no, bo tutaj pan nie udostępnił nie ustąpił mi pierwszeństwa, no.
O, i jak, wzywałeś policję?
Tak, oczywiście, szefie.
Aha, czyli kwity będziemy mieli z tego.
Tak.
Dobra, to wyślij tam w innych dokumentach napis, co się stało, żebyśmy tam, wiesz, że później mogli odszkodowanie wyciągnąć.
A, no dobrze.
Dobra, dobra, widzę 12% uszkodzeń, to będziesz musiał, co nie? Bo tu już trzeba będzie do ubezpieczalni, żeby nam dali ten, odszkodowanie.
O.
Dobra, to już ci później mało zostało. Później trasę będziesz miał?
Tak, będę to miał.
Miał, dobra, bo tu widzę do Edrine. Do Edriny masz, dobra, to przy granicy to blisko.
No,
Dobra, dobra, dzięki, na razie, trzymaj się, miłej traski, szerokości.
no, no dziękuję, dziękuję.
Powiem wam, już pierwsza kawka wypita, jest godzina 12 w pracy, już mi mało zostało do końca jakby dzisiejszej mojej pracy. Oczywiście szef musi kończyć sobie elegancko gdzieś koło 13. O, w ogóle przyjechali na pauzę, bo dzisiaj wiecie, bo ogólnie dzisiaj już weekendzik się powoli zaczyna. Przyjechali do mnie na pauzę młodzi kierowcy tutaj, widzimy z kaniami i tak dalej, elegancko. Przyjechali ogólnie młodzi kierowcy, no ogólnie zjechać i tak dalej, tylko aktualnie nie mogą wjechać do firmy, bo właśnie te inne firmy u nas poparkowały i nie ma bardzo gdzie wjechać ze stawikami. Muszą się niestety tutaj na poboczach pozatrzymywać, ale tutaj mówili chłopaki, że zaraz pozabierają swoje zestawiki, ale zobaczę, bo wiecie, zobaczę zestawy, jak tam młodzi kierowcy dbają o nowe skanie, bo wiecie, każdy u nas kierowca jak przyjeżdża, dostaje nową swoją ciężarówkę z malowaniem firmowym, eleganckim i tak dalej, więc wiecie, ja popytam, co nie, ja popytam. Czekajcie, wejdziemy do niego z boku, o tutaj, o, dobra, jesteśmy. Jak tam Max w firmie, powiedz mi?
A no wiesz, ogólnie wszystko całkiem w porządku, jakoś sobie radzę, nie ma żadnych problemów.
Ty, dobra, dobra, i ten, i jak tam ciężaróweczka, dobrze się spisuje, elegancko wszystko?
No powiem tak, jeszcze nigdy taką dobrą ciężarówką nie jeździłem.
O, widzicie, no wiadomo, w dobrej firmie to i dobre ciężarówki, bo ty teraz w piątek zjeżdżasz na weekend, to w poniedziałek o 6 już będziesz, co nie? Bo chyba na Niemcy polecisz, z tego co wiem.
No to byłoby prawdą.
Dobra, to panie tutaj Max, pan tutaj elegancko może już sobie ciężarówkę zaraz parkować do firmy, a ja już wysiadam od pana i idę kolejnych popytać.
Okej, to do zobaczenia.
No, na razie, trzymaj się. Ty, a to prawda, bo ostatnio mi mówił mój mechanik Bob, że ty podobno paliwo to spuszczasz z tych zbiorników, to prawda? Ty, zaraz sprawdzę.
Nie.
A teraz paliwo drogie, to jak ty mi pospuszczasz, to ty w tej firmie to ty długo nie pobędziesz, ja ci już tu gwarantuję. Trzeba uważać.
Osobiście się przyznaję, że ja tego nie robię
O, nie robi, na pewno.
i tankuję za swoje pieniądze.
O, za swoje tankuje, tak, a później każdy dzwoni. Można kartę firmową, można kartę firmową. Dobra, tutaj powiem do Marcela, żeby już zjeżdżał na firmę. Możesz już, Marcel, powoli wjeżdżać na firmę, bo już tam się jedno miejsce zwolniło, więc możesz wjeżdżać. Dobra, elegancko, niech se chłop wjeżdża. No i tyle w temacie, tam na rondzie zawróci. No i spoko, spoko.
Gdzie?
Ja lecę w takim razie jeszcze na chwilę do biura. Czekajcie, o! Czekajcie, bo dzwoni telefon, idę odebrać telefon. Czekajcie, bo jest telefon. Halo? Tak, słucham. Ty, z Biedronki dzwonią, z Biedronki dzwonią.
No, tak, słucham, tak, firma Mysiek Company, tak. Realizujemy również kontrakty regularne, codzienne, możemy dla Biedronki wozić. Tak, tak. Jestem bardzo zainteresowany pańską ofertą. No, my drogo nie weźmiemy. Dobrze, to będę do pana jeszcze dzwonił i kontaktował. Dobrze, dziękuję bardzo. No, proszę państwa, kurde. Dostaliśmy bardzo ciekawą ofertę z Biedronki, że podobno możemy dla nich wozić. Fajna sprawa, naprawdę kozak oferta. Tylko będę musiał jeszcze to przestudiować, przeredagować to ze swoimi dyspozytorami, pracownikami, bo możemy robić bardzo fajne kontrakty dla Biedronki. Dobra. To ja się zawijam, kochani, a wy w tym czasie możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba życie w najfajniejszej, najlepszej, najrealniejszej firmie na świecie w Euro Truck Simulator 2, bo tak zakładam, że no chyba realniejszej i takiej fajniejszej to nie ma. Jeżeli chcecie dołączyć do takiej fajnej firmy, no to musicie wbijać naszego Discorda i możecie też napisać w komentarzu, jak wam się takie filmiki podobają i czy chcecie na przykład do takiej firmy dołączyć, czy wam się taka firma podoba i tak dalej, i tak dalej. Możecie też zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi bardzo fajnymi filmami z Euro Truck Simulator 2. Naprawdę subskrypcja bardzo mi pomaga w rozwoju tego kanału. No i również nie możecie zapomnieć do wbijania na grupę Kuchenna Flota mysocial 24 na Facebooku, jak i na Discordzie. A szef firmy Mysiek Company, najlepszy na świecie, oczywiście wam za to wszystko podziękuję. Dzięki chłopaki, pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj też moich pracowników, którzy pracują w firmie Mysiek Company, którzy byli dzisiaj na odcinku. No i to wszystko. Trzymajcie się, cześć, dzięki, na razie.